Wyruszyliśmy w Polskę, żeby odwiedzić rodziny, którym pomagamy, których wspieramy w ramach akcji charytatywnej Dobry Uczynek. Dojeżdżamy do Rogówka. To jest miejsce, gdzie ma siedzibę Fundacja Dom Świętego Jakuba.
Witajcie, kochana. Cześć, cześć. Celem największym dla nas jest to, żeby człowiek w rzeczywistości, w której jest, w której się znalazł, to dostał taką pomoc, która da mu początek do tego, żeby on w tej rzeczywistości mógł się odnaleźć. Żeby nie doszło do momentów, kiedy już jest tak skrajnie ciężko i z tym też się stykamy, że zaczynają się myśli samobójcze, a za chwilę jest to, co jest. I my bardzo chcemy, żeby tych ludzi podnosić. My sobie dajemy wzajemnie, czyli przychodzi ktoś, kto mówi jakąś konferencję, jest to albo właśnie psychoterapeuta, albo jakiś aktor, artysta z jakąś tam historią i okazuje się, że on ma wzmacniać tych ludzi, ale znajdują się gro ludzi, którzy przyjeżdżają, którzy robią też i odwrotnie, czyli jest wymiana, łączą, później się rozjeżdżają i nagle z tego się tworzą piękne projekty, że jakby ta pomoc tutaj dla tych ludzi i te osoby, które uczestniczą, oni tworzą dalej.